Już kasę. To idziesz?
Zysiu, dawaj ciuchy, dawaj ciuchy wszystkie. Bo jak będziesz spierdalać przed policją...
Kurwa, kasa leci, pozbieraj, który. Masz tu brutacza, nie?
No, no!
Zimno jest.
I z nimi przeszli, ja będę pilnował ci.
Daj. Ale nie, poczekajcie, bo jak prze...
Prześlesz mi to potem.
Jak spierdalać, to wszyscy razem, nie?
Ej, no chodź szybko, bo w kuchni nikogo nie ma. Chodzisz pierwszy. Ja płacę.
Zysiu, zero
Chodzisz za nami, chodź.
Ale niech ktoś mi ciuchów.
Ja mam wszystkie.
Nie wchodź.
No.
zero siedem Polska.
Nietrzeźwych nie wolno obsługiwać.
Ale...
Ale my jesteśmy
Ale gołych? Czekaj, poczekaj, poczekaj!
Czekaj, to się odkuj tak, żebyśmy byli pokazali, że jesteśmy goli.
Przegrali zakład.
Przegrali grę, prawo dżungli.
Prawo dżungli jest jedno.
zero siedem, bo już zawariowałam, nie.
Tak, tak, bolca, bolca.
Może jeszcze jedno zdjęcie.
Bo ta pani młoda jest poszkodowana. No chodź do nas, no chodź.
Ja pierdzi.
Tego jeszcze nie grali, nie?
Nie.
Ale ta koleżanka nie ma zdjęcia, aż tak nie fair. No to córka nie ma zdjęcia.
No nie ma takiej opcji, musi być z nami.
No musisz, już nie ma bata, chodź.
Chodź, no chodź.
Tego się już nie da wyleczyć.
Tak po środku, żeby było fajnie. Ale kto ma aparat?
Kręci, jest impreza.
No to nagrywamy filmik, jak ty nagrywasz ten?
No pewnie na YouTubie będzie. Będzie. O.
Do mnie na pewno.
No przecież ja trzymam się.
Na zewnątrz.
Ja mam tutaj.
Idziemy! Idziemy, przegraliśmy.
Przed chwilą kolega biegał.
Zajebiste kolega.
Szczęśliwego nowego roku! A tak, właśnie!
Nie.
Szczęśliwego nowego roku!
Drugi taki już nie będzie.
O nie.
Następny przyjdzie na golasa!